O Boże! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Proszę trzy bilety na konie.
Ale na które konie? Czyż nie dobija się koni?
A co, są jeszcze jakieś inne?
No tak, jest jeszcze zaczarowany koń. Taki spektakl mamy.
Kurde, nie wiem, no ten, teraz na sobotę, nie?
A na sobotę to rzeczywiście czyż nie dobija się koń.
No, właśnie, no.
Ile bilecików?
Dwa bileciki poproszę.
Mhm, dobrze, 120 zł. Proszę. Mhm. Proszę pani.
Tak.
Stówka jeszcze.
O kurde, to... Nie no, to ja za mało wypłaciłam, to ja muszę lecieć.
Ale proszę pani, proszę pani, proszę pani, proszę, proszę zaczekać, niech pani spojrzy. Terminal mamy, można kartą.
Tylko że ja nie wzięłam karty, to ja lecę.
Ale proszę pani, proszę pani, ale spokojnie, ja tutaj jeszcze będę. Proszę się nie spieszyć, powolutku.
Ale proszę pani, ja mam zaraz serial turecki. No, to ten, to ja lecę.
Aha, turecki. Puh, ale lura. Turecki.
Dzień dobry. O Boże. Jaka tu jest akustyka. To ja tak głośno mówię? Uuu.
No wie pani, głos się rzeczywiście dobrze rozchodzi, ale to w końcu teatr, prawda?
Oho! Ja rozumiem, że teatr, ale żeby aż tak? A czy wcześniej też tu była taka akustyka?
Eo. Eo, eo. Hop, hop. Faktycznie? Może faktycznie?
Jeszcze dziewczyny. Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze.
Aga, czekaj, czekaj, muszę się...
Akcja! A dobra, rany boskie, musiałam za mało wypłacić, to muszę lecieć. Tak, tak, tak.
Się człowiek upoci w tej robocie. To od niedawna jest ta akustyka. Taki jest tekst, ale nie wiem, co ci bardziej leży.
No ale to jest chyba dobre, co Agnieszka
Ale to co?
Że
zmieniła.
Że ta
lepsze?
No. Czy to od dawna?
akustyka, a czy ta akustyka? A ta akustyka to od dawna?